I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochane moje, dzisiaj tak na szybko przychodzę do Was również ze strojem dnia. Mamy fajną pogodę, mamy 3 dni wolnego, tak jak Wam wspominałam w poprzednim właśnie vlogu. Dzisiaj się wybieramy do znajomych. Piękna pogoda, jest taka cisza, nie ma jeszcze słonka, ale fajnie ptaki ćwierkają. No i chciałam tak na szybko Wam pokazać strój dnia. Dzisiaj prawie będzie cały czarny strój dnia i tak na sobie mam kurtkę ze skóry, którą kupiłam w lumpach, kochane moje, w tym, gdzie to było? W Wyszkowie. Jest po prostu taka mięsista, to jest takie jakby a la marynarko kurtka. Zobaczcie dziewczyny, taka jakby oversize, bardzo fajnie się prezentuje. Ja jej nie zapinam, bo chcę mieć tak luźno, bo jest dosyć ciepło na dworze. Tu możecie sobie w pasie związać paskiem, w ogóle jest tak ładnie odszyta. Jest trochę, powiem Wam, wygnieciona, bo mam mało miejsca w szafie. Wiecie, co to oznacza, nie? No trochę za dużo tego wszystkiego jest, nie? Ale powiem Wam tak, zrobiłam fajny deal, ponieważ miałam kurtkę ze skóry czarną, taką obcisłą. Kupiłam ją w Polsce na OLX i kupiłam ją za 5 dych, a tutaj i ona była w ogóle nowiutka i powiem Wam, że sprzedałam ją tutaj właśnie w Irlandii, udało mi się sprzedać, jest super. No i właśnie, no bo nie będę nosiła, skoro jest niedobra dla mnie w biuście, no to po co mi taka rzecz? A ja robię sobie zawsze porządki w szafie. Dajcie znać, jak jest u Was, dziewczyny, czy trzymacie jakieś rzeczy niepotrzebne, bo u mnie w szafie są tak, bluzy, spodnie, sukienki, marynarki, kurtki, wszystko, po prostu wszystko w jednej szafie. Ale już Wam kiedyś robiłam takie małe przebiteczki, jak wygląda moja szafa, jak Wam pokazywałam te zbiorniki, co się magazynuje woda, właśnie na, znaczy te zbiorniki, tak, te zbiorniki, które pochłaniają wilgoć. No dobra dziewczyny, bo tutaj już będę pierdzielić, pierdzielić. No to tak, tutaj jest właśnie ta fajna kurtko marynarka, bo tak jak mówiłam, jest bardzo fajnie na dworze. Pod spodem mam taką właśnie, już widziałyście u mnie, to jest taka sukienka czarna z mango, ona jest taka, wiecie, falbaniasta, taka bardzo luźna, oversize. Założyłam sobie, na to mam rajstopki matowe i zobaczcie, na to są kowboje. I tak się prezentuje mój dzisiejszy strój dnia. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Dzisiaj włosy mi się tak ciężko też ułożyły, no ale włosy mi się ciężko ułożyły, no ale trudno, tak nieraz jest. Dobra dziewczyny, jak coś, to będę Wam robiła przebitki, bo jeszcze jedziemy w fajne miejsce. Dziewczyny, wiecie co? Jeszcze tak na chwilkę. Przewiązałam ją jednak, widzicie, tutaj w pasie i się prezentuje bardzo fajnie. To jest takie, jak Wam właśnie mówię, płaszczyko, taka kurtka jest przepiękna, no taka skórka to jest taki normalnie, powiem Wam, moja zdobycz taka bardzo fajna właśnie z lumpeksu w Polsce.
Tak się prezentuje. Z tyłu to nie mogę Wam za bardzo pokazać, ale ważne, że w przodzie widać. No bardzo mi się podoba, bo będzie do fajnych różnych stylówek. I tak jak Wam mówię, tak się prezentuje. Zobaczcie, jakie fajne konie na rondzie. One są z drewna. Dojechaliśmy. Kildare Village. Proszę bardzo, kochani. Przyjechaliśmy tutaj zobaczyć, co jest grane, co tu się kręci. Ludzi chodzi troszkę, chodzi. I jesteśmy. Jestem w przymierzalni. Powiem Wam, bardzo ciekawa przymierzalnia. Zobaczcie. Ja czuję się, jakbym była na stadionie. O, w ten sposób. Tak, jakbym była na stadionie. Powiem Wam, jakiś taki jest jakby trójwymiar. Dobra, mam dwie rzeczy do przymierzania. Kochane, założyłam ten dres, ale powiem Wam, że nie wiem, chyba za jasny kolor jest, tak mi się wydaje. Nie wiem, nie mogę się przyzwyczaić. Tak się prezentuje bokiem. Tu są z boku moje buty, ale to nieważne. No nie wiem. Nie wiem sama. Muszę się doradzić jeszcze Marcina. Powiem Wam, że ta firma Under Armour, ona ma w ogóle bardzo fajne rzeczy, ale jest tak, że one są przeważnie krótkie albo dłuższe i bardzo szerokie takie. O, widzicie, to jest bluza L, niby M powinno być, ale tutaj jest LG, taka ich rozmiarówka i powiem Wam, że no jest taka długość, taka, no w sumie długa nie jest, ale rękawy długie, a zobaczcie tu, krótka i szeroka. Nie, no to odpada, ale zobaczymy jeszcze te dresy. Zastanowię się. No, chodzimy sobie, chodzimy. Lekko zakupy zrobione, nie tak mocno, ale tak leciutko, ale ładnie zielono. Ale piękna. Zawsze tutaj podziwiam tą dekorację, powiem Wam, bo ostatnio jak byliśmy, to była na zimę, a teraz jest taka jesienno-wiosenna, można powiedzieć. Oj, widzicie, tu są wszystkie firmy. Idziemy zobaczyć tam do Guessa też. Chwilę jeszcze pochodzimy i będziemy niedługo spadać. Powiem Wam, trochę się pogoda. O, tutaj jest taki mostek fajny, drewniany. Powiem Wam, że pogoda się trochę popsuła. Piękne widoki, dziewczyny, oglądajcie i chłopaki.
Jestem w Ritualsie i powiem Wam, że zdecydowałam się, bo są fajne promki. Mam tutaj do mycia twarzy i jest tutaj olejek na rozświetlenie i połowę prawie ceny za te dwa produkty, więc są fajne promki. Piękne kolory są. Bardzo mi się podobają tu, jak ładnie. I witam się z Wami następnego dzionka, chciałam powiedzieć poprzedniego. Powiem Wam, jak byliśmy tam właśnie w tym Kildare, zakupy udane, bardzo fajne, bardzo praktyczne. W domu Wam pokażę, nagram, co tam kupiliśmy fajnego. I teraz właśnie jedziemy ze znajomymi coś zjeść właśnie do restauracji, bo my jesteśmy właśnie już drugi dzień u nich. No i fajnie słonko świeci, jest przyjemnie, nie jest tak cieplutko jak miało być, ale ważne, że świeci słonko. Hejka kochane, przychodzę do Was oczywiście już tak pod koniec tego vloga. Jak widać albo nie widać, albo słychać, powiem Wam, że dojechało mnie przeziębienie. Oczywiście zaraził mnie Marcin i powiem Wam, że dzisiaj rano jak wstałam, to mnie tak bolały kości, że myślałam, że nie wyrobię, ale już jest trochę lepiej i głowa też mnie bolała, i ogólnie gardło mnie bolało. No i wiecie, jak to jest, ale czuję się już lepiej, jest fajnie. Ja Wam powiem, że jak jestem przeziębiona, to nie mogę cały czas leżeć w łóżku, bo później nie mogę się podnieść z tego łóżka. Dajcie znać, jak jest w ogóle u Was. Powiem Wam, tak się nie spodziewałam, że mnie dojedzie, bo wczoraj była taka ładna pogoda, jak widzieliście też W przebitkach, słonko świeciło, było bardzo fajnie, tak bardzo miło i bardzo fajnie właśnie spędziliśmy czas u tych znajomych i byliśmy jeszcze w restauracji. I tak na szybko chciałam przyjść właśnie tutaj do Was z tymi rzeczami, które udało mi się kupić w tym outlecie. No nie ma tego dużo, ale no coś tam się znalazło. I może zaczniemy od kosmetyków. Wiecie co, powiem Wam, tam było tak pięknie te dekoracje. Dajcie znać, czy Wam się podobały, czy Wam się podobają, bo akurat tak nagrywałam właśnie, bo na każdą porę roku oni zmieniają dekoracje tam w tym outlecie. I ostatnio jak Wam pokazywałam na okres zimowy, to były takie przepiękne jelonki. Na pewno widziałyście. A teraz taki fajna dekoracja wiosenno letnia, można powiedzieć. No nie, no to bardziej tak wiosenna, bo już w Irlandii 1 lutego był pierwszy dzień wiosny. No i przechodzę może tak na szybciutko. Kupiłam sobie dwa produkty z serii z Ritualsa i z serii Ritual of Namaste. Tak się prezentują. I co my tutaj mamy, dziewczyny? Ja zaraz w denku będę miała pewnie, no już zaraz w denku będzie produkt, który sobie właśnie dokupiłam nowy. Jest to takie duże opakowanie, pojemność 125 ml i tutaj mamy delikatną piankę do mycia twarzy bez mydełka. I powiem Wam, że bardzo, ale to bardzo wydajny produkt, bardzo ładnie oczyszcza twarz. Przepraszam, że tak tu wciągam, ale nos mam zapierdzielony. Jest napisane Moringa i Holy Lotus. I tutaj jest Velvet Smooth Cleansing Foam, czyli pianka. I powiem Wam, że jest bardzo fajna. Nie będę tutaj otwierać, ale Wam zrobię recenzję, jak będę robiła deneczko. No bardzo wydajny produkt i bardzo fajny. I zawiera dużo fajnych takich jakby olejków eterycznych czy coś, ponieważ też muszę doczytać, co tam jest za produkt. Jak się go lekko nakłada na twarz, to tak gdzieniegdzie leciutko tak piecze, ale to jest bardzo fajny produkt i ja go kupiłam właśnie w promocji. Normalnie kosztuje 14 euro, a ja go kupiłam za 9 euro. Więc jak macie możliwość, to sobie kupcie. Ona jest do każdego rodzaju cery i jest bardzo delikatna, w ogóle nie podrażnia, no nic, kompletnie jest świetnym produktem, dlatego ja sobie kupiłam drugi, bo już tam mam taką reszteczkę, a bardzo długo ją mam, no nie wiem ile. Jest bardzo wydajna, no kurde, jest bardzo wydajna. Troszeczkę tylko bierzecie na
Na dłoń smarujecie w twarz i ja sobie zawsze biorę tą szczoteczką Foreo, myję twarz i jest super. Drugim produktem zakupiłam sobie tutaj było 30 ml i tutaj mamy napisane, że to jest olejek nadający blask skórze. Ja Wam pokażę w środku, jak się prezentuje opakowanie. Zobaczcie, taki z pipetą. Mamy tutaj 30 ml. Bardzo ładne opakowanie, powiem Wam. Szklane. Normalnie cena tego produktu była 39,50, no 40 euro, no to już drogi produkt, a ja go kupiłam za 27 euro. I skąd ja w ogóle znam ten produkt? Ponieważ wcześniej w kalendarzu adwentowym z Ritualsa miałam właśnie, o tutaj mamy w szklanym takie szklane opakowanie 5 ml. I ja sobie przetestowałam i te olejki są cudowne do twarzy. Dosyć, że powiem Wam, jest przepiękne właśnie takie rozświetlenie, to bardzo nawilża i ma bardzo bogaty skład i bardzo fajne, powiem Wam, skóra Wam się pięknie odwdzięcza. Ja tutaj miałam z tej właśnie serii, tutaj było napisane Glow i tu jest Face Oil, a tutaj jest napisane, że to jest właśnie anti-aging i jest napisane olejek właśnie jest ze słodkich migdałów i Gotu Cola. Gotu Cola. Ja sobie, zobaczcie, tutaj jest taki listek, a tutaj są właśnie migdałki i powiem Wam, że bardzo się cieszę, pełnowymiarowy produkt. No i ja w ogóle bardzo lubię z tej serii Ritual of Namaste. Bardzo fajna jest pielęgnacja i bardzo delikatna, dlatego bardzo Wam serdecznie polecam. Jak będę go używała, to na pewno Wam o nim wspomnę, bo jest bardzo warty tego produkt i bardzo wydajny. I z czym ja jeszcze do Was przychodzę? Przychodzę do Was w ogóle z butami, ponieważ kupiłam sobie buty w bardzo dobrej cenie. Normalnie kosztowały 70 euro, a ja kupiłam za 48,99, za 49 euro. Tutaj jest rachunek. <clears throat> A wcześniejszej ceny, powiem Wam, dziewczyny, nie ma, nie wiem dlaczego, no ale kosztowały, uwierzcie mi na słowo, kochane. No i kupiłam sobie buty z firmy Under Armour. Zaraz zobaczę dokładnie, jak to się czyta. Właśnie, to jest taka kolekcja Curry. O, tak się prezentuje i zobaczcie, tak wyglądają buty. Mi się mega podobają i powiem Wam, że to są damskie buty, a wyglądają, jakby były może męskie. Dajcie znać, co Wy myślicie. Tak się prezentują. Tutaj są one oblane takim, nie wiem, materiał czy coś takiego, a tutaj bok wszystko idzie ze skóry. Więc bardzo fajne spody są świetne, bardzo mi się podobają i są bardzo wygodne.
I tutaj w ogóle jest napisane, że Shoes for Women się prezentują buty. Ja zaraz Wam założę na nogi i ocenicie i dajcie mi znać. To jest fajnie tak wygrawerowane, właśnie wyszyty znaczek. Może to jest znaczek tego Curry, bo to jest właśnie jest ta kolekcja, a tutaj jest znaczek Under Armour. O tak, takie, o tak się prezentuje. Bardzo fajna to jest firma sportowa i ja ją bardzo lubię, bo mają bardzo fajnie i bardzo ładnie wykonane w ogóle czy ubrania. Ja mam też dużo bluz z tej firmy i jeszcze sobie, kochane moje, kupiłam bluzę, którą mam na sobie z Adidasa, ale to zaraz Wam opowiem, jaka była z nią historia. To ja wskakuję w te buty i Wam się zaraz pokażę z lustra. No i tak jak mówiłam, tak zrobiłam. Jestem po drugiej stronie lustra, dziewczyny, i tak się prezentuje ta bluza, którą sobie zakupiłam. A jaka była jeszcze taka historia, że powiem Wam, oglądałam niebieskie, taki jakby ala błękitny, nie wiem jak nazwać ten kolor, nie no, błękitny to nie, taki inny kolor, odcień niebieskiego. Oglądałam całe dresy, spodnie i tak sobie pomyślałam, bo były w dobrej cenie. Były w sumie 60 euro, bluza ze spodniami, a normalna cena stuwa. I powiem Wam, że mówię tak, kurde, po co będę brała następne dresy, skoro mam spodnie, dół mam właśnie, kiedyś dostałam od taty właśnie, jak byłam w Danii, kupił mi spodnie dresowe właśnie, mam na sobie, zaraz Wam pokażę, spodnie dresowe właśnie z Adidasa czarne, to mówię, jak są bluzy czarne, to dokupię sobie bluzę i już nie będę wydawała tyle kasy i zaoszczędzę. I ta bluza kosztowała 35 euro i dobrze, że tak zrobiłam. I tak się prezentuje bluza, to jest rozmiar L, jakby były XL-ki, to może bym wzięła, chociaż ta L-ka no nie jest taka zła, mam pod spodem, dziewczyny, pod koszulkę jeszcze na ramionczka. No i tak się prezentuje bluza, a tutaj są na dole te właśnie spodnie dresowe. Minimalnie się troszeczkę różni materiał, bo widzę, że ten jest bardziej taki porządniejszy, a tutaj jest taki bardziej śliski, ale to nieważne. Komplet jest, jak powiem Wam, jak w dym. Dajcie znać, jak widzicie mnie w takim wydaniu sportowym, bo ja chyba Wam się dawno tak nie pokazywałam. No i tak się prezentuje, no kurde, jakbym szła w piłkę nożną grać, dziewczyny. <laughs> No i co? I na dole właśnie są te buty, bardzo fajne, wygodne, kurde, powiem Wam. Dzisiaj chyba je wypróbuję, wyjdę z domu i bardzo ładnie się prezentują. I ja Wam mówiłam tak, Curry, to jest Stephen Curry, o ile dobrze Wypowiadam. I to jest jeden z najlepszych koszykarzy NBA amerykańskich. I to jest właśnie zrobiona kolekcja pod właśnie jego nazwiskiem dla Under Armour. To tak jak Wam mówiłam, bardzo fajna. Jak wejdziecie sobie na stronę, to tam to są damskie akurat buciki, a powiem Wam, że męskie są takie fajne, kolorowe, takie kolory tęczy i w ogóle bardzo fajna kolekcja, więc tak się prezentują te buty. O, tak Wam pokażę jeszcze. Dajcie znać, no mega wygodne i no i fajne, kurde, takie sportowe buciki. No to dziewczyny, to tyle było w temacie. Tyle było tych zakupów moich. Nie było dużo. Bluza i buty i dwa kosmetyki z Ritualsa. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Tak jak Wam mówiłam, mnie dojechało przeziębienie, ale ja się nie poddaję, bo nigdy nie siedzę w łóżku, bo jak się zasiedzę, to mnie tak kości bolą, że to jest tragedia. Więc będę już powoli kończyć. Mam nadzieję, że taki krótki, nie za długi vlog Wam się spodobał. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym stroju moim sportowym. No, dajcie znać. Nie, ja powiem Wam, że ogólnie lubię ostatnio chodzić w takich wygodnych, sportowych rzeczach. Ja dużo kupuję też, powiem Wam, bluz. No kupuję, kupowałam bluz. Muszę Wam kiedyś zrobić właśnie takie właśnie jakie mam właśnie no, stroje, no jakie mam bluzy sportowe, bo mam ich dosyć dużo, a ja sobie tak miksuję, bo nieraz sobie zakładam z dresami, a nieraz sobie zakładam z jeansami, jak mi tam jest wygodnie. Więc, a i wiecie co, założyłam dzisiaj te kolczyki nowe od Marcina. Miejmy nadzieję, że tutaj zobaczycie, bardzo ładnie się prezentują z tą literką A, bardzo ładne są. No, wszystkiego dobrego dla Was, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa!